Siema, słuchajcie, mam dzisiaj dla Was super historię. No po prostu jestem tak zadowolony z tego sprawdzenia. Serdecznie pozdrawiam sprzedającego. Zajebisty gość jestem, wiem, że tego nie obejrzysz, nie wiem, czy obsługujesz w ogóle Facebooka, ale petarda. Słuchajcie, oglądałem Mercedesa, niezwykłego, naprawdę zrobił na mnie wrażenie, ale większe wrażenie zrobił na mnie sprzedający. Słuchajcie, pan ma 74 lata. I była to najstarsza osoba, jaka sprzedawała mi auto. Nigdy nie kupowałem samochodu od osoby w tym wieku. To, jak on mnie przywitał, to jaką energią on tryskał, ja byłem po prostu, ja pierdzielę, ale to było super. To naprawdę był szczęśliwy koleś i teraz wyobraźcie sobie sytuację. Odpalamy tak oczywiście silnik na zimnym, dotrzymał słowa, oczywiście dla pana, tak jak pan prosił, jest zimny silnik, super, dziękuję. Zaczynam sprawdzenie, wychodzą tam jakieś przypocenia, wycieki, coś takiego tam się wydarzyło. Pan jakby o wszystkim jakby nie zaprzeczał, po prostu widać było, że się nie zna, ale jak wyjeżdżaliśmy, poprosiłem go, żeby tam wyjechał, bo nie chciałem na parkingu manewrować jego samochodem. No i poprosiłem go, żebyśmy pojechali na tą jazdę próbną na stację diagnostyczną najpierw, a później ja się przejadę samochodem. I wyobraźcie sobie, że pan, powtarzam, 74 lata, tłumaczy mi teraz, to zaczyna się tak, teraz przez jakiś czas musimy jechać wolno, tak mało dynamicznie, nieważne, że ludzie będą trąbić, nieważne, że będą się denerwować. Najpierw musi się rozgrzać olej w silniku i olej w skrzyni. I mówi mi to gość 74 lata, po prostu jak ja, to był miód dla moich uszu, że ja naprawdę mogę porozmawiać z kimś, kto ma taką wiedzę, kto tak dba o samochód. I wyobraźcie sobie, że dojeżdżamy do tego momentu, kiedy on mówi, dojeżdżamy do takiego momentu na jeździe próbnej i on mówi, no to teraz jest już porządnie rozgrzany, możemy dać w pędzel. I chłop mi w Gdyni 120 przez Gdynię, 74 lata, ja przerażony. Ja przerażony, mówię, nie wiem jak z jego refleksem, nie wiem, to, a on mi tu omija, tutaj pokazuje, jak się jeździ samochodem. On mi mówi, wie pan co, ja tak nie jeżdżę, bo ja nie lubię szybkiej jazdy, ale jak trzeba, to on sobie poradzi. I wyobraźcie sobie, jakie to było zaskoczenie dla mnie, jaki ja byłem szczęśliwy, że ja mogę z takim gościem mieć styczność i kupować od niego samochód. Wyobraźcie sobie, że na stacji diagnostycznej wyszło, że jest jakiś porządny wyciek. I ten wyciek, nie pamiętam z czego on był, ale pan przed sprzedażą pojechał do ASO, żeby to sprawdzić, wycenić. Jeszcze zrobił awanturę w ASO, że był na przeglądzie jakiś czas temu i że przyjeżdża jakiś pan z firmy sprawdzającej i on mu mówi, że jest wyciek, a u was byłem i mówicie, że wycieku nie ma. I nagle się pojawił. Także cóż mogę wam powiedzieć? Jestem przeszczęśliwy, cieszę się, że mam możliwość poznać takie osoby i życzę wam, żebyście kiedyś mieli okazję kupić od kogoś samochód, kto tak dbał o furę. Pozdrawiam jeszcze raz pana serdecznie, dziękuję za współpracę i dziękuję za samochód. Nasz klient na pewno będzie zadowolony.